Dobra, mamy autko podniesione. Tutaj pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest układ wydechowy. E, przede wszystkim e, no, rzuca się w oczy, bo się świeci. E, tu <clears throat> od razu możemy pokazać, o, widać nierdzewne rury. E, natomiast, czyli te, te rury są wymienione, natomiast, o, tutaj pokażę, widać wyraźnie, e, są oryginalne tłumiki. Tutaj widzimy oryginalne katalizatory. Tu mamy już jakieś tłumiki w zamienniku. Także wydech, układ wydechowy, od razu widać, że jest, że jest niefabryczny, współczesny, znaczy z wykorzystaniem oryginalnych tłumików i katalizatorów. E, a jak wygląda, jak wygląda reszta tutaj podwozia, w sensie zawieszenia układu napędowego, hamulcowego, kierowniczego? E, Michał, czy to, czy to jest, czy to jest w oryginale, czy to też jest już po jakichś serwisach? Co, co tutaj wypatrzyłeś? Może...
No, poza wydechem nie widzę tutaj jakichś zmian w podwoziu. Raczej bym powiedział, że wszystko jest w oryginale w pierwszym montażu, co zresztą widać po jakichś nalotach korozji.
Mhm.
Yy... Także raczej oryginał bym tutaj.
Czyli, czyli elementy eksploatacyjne, gumy, gumy na wahaczach, gumy sworznie. To wygląda wszystko na pierwszy montaż. O, a nawet tutaj jak ktoś ma wprawne oko, to, to wypatrzy znaczek B M W na tej tulei stabilizatora. Jakbyś mógł powiedzieć przede wszystkim, w jakim to mamy stanie, co tutaj trzeba zrobić, jak jest z dostępnością tych części.
To tak, no stan jak na trzydzieści lat i pierwszy montaż, no to jest bardzo dobry. Natomiast porównując do nowego zawieszenia, no to raczej jest w bardzo słabym stanie. No widać tutaj dobrze, na przykład mamy wylany amortyzator.
Mhm. No tak, faktycznie cały jest tłusty.
Eee, troszeczkę niżej mamy uszkodzony tutaj sworzeń, w zasadzie osłonkę sworznia.
Mhm. Tego.
Eee, no i tak w zasadzie całe zawieszenie też będzie w mniejszym, większym zakresie nosiło takie uszkodzenia, zużycia. Eee, I no należy tak naprawdę wymienić całe zawieszenie, żeby czuć przyjemność z jazdy tym samochodem.
Dobra, całe zawieszenie, czyli co konkretnie nam się tutaj wlicza? No bo oczywiście mamy, mamy dwa wahacze na stronę, e, mamy do wymiany łączniki stabilizatorów, gumy stabilizatorów, co jeszcze?
Tak. E, układ kierowniczy, czyli drążki kierownicze, e, środkowy drążek, wspornik drążka.
Mhm. Mhm. Spornik drążka, czyli rozumiem ten element tutaj, tak?
E, tak, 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 dokładnie tak. E, no to tam jeszcze jakieś gumy stabilizatora. E, w zawieszenie jeszcze oczywiście nam wejdą amortyzatory, e, górne poduszki amortyzatorów. E,
Okej, a powiedz, powiedz nam w takim razie, czy, ym, czy to zawieszenie jest współdzielone z jakimiś innymi modelami B M W, czy te części możemy po prostu sobie zamówić tak jak do um, odpowiedników z tamtych lat, serii siedem czy serii pięć?
Trochę tak, trochę nie. Na przykład górne wahacze są współdzielone z E trzydzieści dwa. Konstrukcyjnie w ogóle zawieszenie przednie jest bardzo podobne do E trzydzieści dwa, E trzydzieści cztery. Właściciele tych samochodów na pewno tutaj podobieństwa zauważą. Natomiast drobne różnice są na przykład w przypadku dolnych wahaczy, które mają tutaj tuleję pływającą zamiast zwykłych tulei.
Mhm.
I to głównie je odróżnia od konstrukcji E trzydzieści dwa, E trzydzieści cztery. Łączniki stabilizatora możemy z siódemki, wahacze górne też możemy z siódemki zastosować, drążki kierownicze, wspornik też z siódemki pasują.
Dobra, to, to, to wiemy, a w takim razie zobaczmy jeszcze tylne zawieszenie. Czy tylne zawieszenie też jest współdzielone z innymi modelami B M W z tamtych lat?
To jest konstrukcja typowa tylko i wyłącznie dla ósemki, także w większości jesteśmy zdani na serwis, jeżeli chodzi o części, a i z tym będzie problem, bo niektóre elementy nie są już dostępne w A S O.
A co na przykład nie jest dostępne?
Na przykład te tuleje pływające są niedostępne w tym momencie.
Mhm.
Będziemy to szukali swoimi sposobami. Łączniki stabilizatora nie są dostępne. To też taki w zasadzie standardowy temat, który powinien być jak najbardziej dostępny.
No tak, no wygląda bardzo podobnie jak chociażby w E trzydzieści czy w jakimś E dwadzieścia osiem, E dwadzieścia cztery.
Tak. W E trzydzieści sześć prawie są identyczne, różnią się właśnie tam tulejką w środku tego łącznika. Także no niestety też nie, nie, nie będziemy mogli zastosować z jakiegoś tam innego egzemplarza.
Mhm. Tutaj mimo że jakby karoseria jest w bardzo fajnym stanie blacharskim, na razie nie znaleźliśmy w zasadzie żadnych ognisk korozji na samej karoserii, ale widzimy, że całe zawieszenie tutaj jest już mocno zaawansowana korozja, także to też chyba trzeba będzie zrzucić i po prostu zregenerować. Na czym, na czym ta regeneracja będzie polegać?
No generalnie zrzucimy cały tylny wózek, całe tylne zawieszenie. Rozbierzemy wszystko do najmniejszej śrubki. Takie elementy jak wahacze, czy właśnie wózek poddamy czyszczeniu piaskiem, a później damy do malowania proszkowego. Nowe tuleje wciśniemy, śruby, podkładki, inne tego typu elementy poddane cynkowaniu zostaną, także będziemy mieli ocynkowane wszystkie elementy świecące, ładne,
Mhm.
Czyściutkie, także będzie miło na to popatrzeć.
Czyli tutaj po prostu przywracamy pełen oryginał, chcemy doprowadzić to auto do takiego stanu jakby e, mechanicznego, jakby po prostu świeżo wyjechało nowe z salonu, e, bez żadnych upgrade'ów, tak?
Dokładnie tak.
Czyli nawet wizualnie też będziemy iść w oryginał, czyli tutaj będzie, będzie czarna satyna e, na wahaczach i tych elementach zawieszenia. E, na, na to pójdzie jeszcze jakiś wosk zabezpieczający, tak jak tutaj widzimy jeszcze resztki tego fabrycznego wosku.
No na pewno jeszcze też w zakresie prac mamy czyszczenie całego podwozia i zabezpieczenie go. Właśnie też poszukamy, czy gdzieś są jakieś znaki korozji. No na pewno parę się znajdzie gdzieś na dole.
Mhm.
Możemy nawet zobaczyć tutaj taki krążek, jest typowe miejsce, gdzie tam już się jakaś korozja wdziera.
Ja ci przerwę, Michał, bo tutaj wypatrzyłem takie coś. Ja wiem, co to jest, ale jest to coś naprawdę ciekawego, czy charakterystycznego dla serii osiem. Możesz nam przybliżyć, co, co tutaj biegnie?
Tak, w kole zapasowym mamy zbiornik do spryskiwaczy. On był montowany tylko i wyłącznie wtedy, kiedy samochód był wyposażony właśnie w spryskiwacze reflektorów. I cały myk polega na tym, że płyn do tego zbiornika uzupełniamy przez klapkę w tylnym zderzaku, w tylnym pasie w zasadzie. Z tego co pamiętam, dziewięciolitrowy zbiornik. Później ten płyn jest przepompowywany do zbiornika z przodu i dopiero stamtąd trafia do, do spryskiwaczy reflektorów.
I dla, dlaczego takie rozwiązanie, żeby, wle, żeby wlewać płyn do spryskiwaczy w bagażniku, a nie pod maską?
Podejrzewam, że rozkład mas i inżynierowie lubili takie tematy.
Aha, okej, bo ja, okay, ja, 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 słyszałem, ja słyszałem o tym, że to chodzi o to, że to jest, to miała być tak, tak luksusowa wersja, żeby właściciel samochodu nigdy nie musiał zaglądać pod maskę, żeby czynność taka jak dolewanie płynu do spryskiwaczy mogła odbyć się bez przysłowiowego brudzenia sobie rąk, że dlatego płyn jest wlewany w bagażniku, a nie z przodu. Ale trzeba by było zweryfikować, czy... czy...
Ciekawa historia. A co dla tych, co nie mają spryskiwaczy reflektorów?
No, <laughs> no, no, słuszna uwaga.
<laughs>
<laughs>
Także
Dobra, czyli tu mamy zakres prac do wykonania, to będzie regeneracja całego zawieszenia przedniego i tylnego. Czy coś jeszcze tutaj będziemy robić?
na pewno wymienimy takie rzeczy jak skorodowany przewód od oparów, wyczyszczone całe podwozie będzie.
Mhm. No właśnie, to podwozie jest, jest w oryginale, jest oryginalna konserwacja, oryginalny, oryginalny wosk, tak to nazwijmy, i oryginalny brud trzydziestoletni. Także będzie to trzeba wszystko wyczyścić, żeby zrobić taką bardzo skrupulatną, bardzo skrupulatną
E...
Kontrolę, weryfikację.
Weryfi- weryfikację, tak, stanu blacharskiego, czy na pewno gdzieś nie jest ukryta jakaś rdza. Jeśli jest, to będzie trzeba oczywiście ją zwalczyć. Na razie nic nie wyłapaliśmy poza jakimiś malutkimi tam zalążkami, że gdzieś tam właśnie o, przy tych kapselkach jakieś malutkie naloty, to oczywiście taką rdzę w zalążku trzeba usunąć, póki się nie rozwinie, i z pełną dokumentacją potem zdjęciową takie podwozie zostanie ponownie, ponownie zabezpieczone, żeby, żeby do niego po prostu nie zaglądać przez kolejne naście lat. E, Tutaj widzimy przewody paliwowe, to wszystko oczywiście będzie do zrzucenia, do weryfikacji, czy, czy nie ma na nich korozji. E, Także będzie wykonany taki pełny przegląd. Ja tu jeszcze pokażę, na przykład mamy tam wysoko biegnący nad zbiornikiem paliwa jakiś przewód, który jest skorodowany. Dostępność do niego jest w tym momencie bardzo ograniczona, także tutaj będzie trzeba to wszystko pozrzucać, żeby się dostać właśnie do takich miejsc i usunąć, e, usunąć takie drobne usterki. E, Co jeszcze na temat silnika, skoro już jesteśmy jakby pod nim, czy, czy możesz nam jakoś przybliżyć, e, nazwijmy to, trudności, czy jakieś takie charakterystyczne czynności dla tego silnika V dwanaście? Jak wygląda jego serwis, dostępność części, dostęp, dostęp w ogóle do, do tego silnika?
Nie no, dostęp jest ogólnie niezły. Szczególnie lepszy dostęp jest w serii E trzydzieści jeden niż w serii E trzydzieści dwa. To tak mo-, moje odczucia przynajmniej. Eee, tak naprawdę z wad tego silnika, bo od tego trzeba by było zacząć, no to głowica ma taką konstrukcję, że dźwigienki się zużywają, wałki się wycierają. Eee, także po tylu latach, no to taki serwis powinien objąć między innymi głowicę. Eee,
Ja zapytam o, o, tą, o ten taki mit, który krąży, czyli wymiana dwunastej świecy. Jak dobrze pamiętam, to jest ta od, od, od strony kierowcy, dwunasta świeca. Czy to prawda, że tam jest bardzo kiepski dostęp i, i zdarza się, że mechanicy idą na łatwiznę i po prostu jej nie wymieniają?
zdarza się, ale jest to mit. <laughs> Czyli dostęp jest, a czemu nie zmieniają, tego już nie jestem w stanie powiedzieć.
Znaczy mit jest... Okej. Okej, ale czy spotkałeś się, z, że serwisowałeś ósemki i, i po prostu było jedenaście nowych świec i, i jedna stara?
Spotkałem się. Dokładnie. Jedna stara.
Mhm, okej, czyli to...
Także potwierdzam, to nie jest jakaś urban story. E, takie rzeczy się zdarzają. No.
Okej, a jeśli chodzi o na przykład dostępność, czy w serwisie, czy w zamienniku uszczelek do tego silnika?
E, nie ma już kompletu uszczelek. E, chyba że doprodukowali od czasu, kiedy ostatni raz się orientowałem, ale na przykład nie ma uszczelki pod e, obudowę rozrządu. Nie, nie ma też mm, dwóch z czterech uszczelek e, kolektorów ssących. No oto, o tyle to jest niefajne, że bardzo duży wpływ na równą pracę silnika ma szczelność tutaj w dolocie i bez tych uszczelek, które też były notabene koszmarnie drogie, około trzech tysięcy złotych za komplet, yy, zostaje jedyna alternatywa w postaci uszczelnienia silikonem, aczkolwiek no, to jest taki półśrodek, który można w tym momencie...
Mhm. No, pół, półśrodki dają ćwierć efekty.
Niestety, no czasami jak nie ma wyjścia, się okazuje, że to jest jedyne wyjście. Były różne jakieś tam próby wykonania tych uszczelek z aluminium, z wymiennymi o-ringami. No nie wiem, jak to się jeszcze na, w długiej perspektywie spisuje. No są tam jakieś próby prowadzone. Zobaczymy, jak to z czasem będzie wyglądało.
Okej, czyli mamy auto już ponad trzydziestoletnie, czyli wchodzimy w ten okres, kiedy i trzydzieści tysięcy wyprodukowanych egzemplarzy, także wchodzimy jakby w ten okres, kiedy zaczyna brakować części i, i jednocześnie jest nieopłacalne ich doprodukowywanie, bo prawdopodobnie to wynika z opłacalności, tak?
Tak, no bo y, trzeba brać pod uwagę to, że największym kosztem y, jest magazynowanie tych części. Jeżeli dwóch, trzech klientów na rok się zgłosi po daną część, to koszt trzymania tej części naprawdę jest czasami większy niż część sama w sobie. Także dlatego nie są doprodukowywane te części. Chyba że jest złożona odpowiednia ilość zamówień i to się będzie fabryce odpowiadało.
Mhm. Okej, czyli mamy, czyli mamy tutaj już po prostu coraz więcej takich trudności z dostępnością części do tego modelu, także szukając takiej ósemki, no to e, warto, e, warto czasem może dopłacić więcej, ale mieć na przykład auto, które było serwisowane, miało jakiś grubszy serwis wykonany e, w przeciągu kilku ostatnich lat, tak?
Zdecydowanie się zgodzę. No najlepiej, żeby ktoś wydał...
<laughs> Pieniądze za nas.
E... <laughs> tak, tak. No, w perspektywie jest to na pewno oszczędność. Natomiast no, wtedy nie mamy jakby kontroli nad tym, jak te prace zostały przeprowadzone. To jest inny aspekt. Dlatego weryfikacja jest bardzo, bardzo ważna. Można daną rzecz zrobić dobrze albo średnio. I jak sam powiedziałeś, półśrodki prowadzą do ćwierć efektów i niekoniecznie taki efekt nas interesuje.
Jasne. Dobra, ja myślę, że na dzień dzisiejszy wyczerpaliśmy temat. Zapraszam do, do oglądania kolejnych odcinków, w których po prostu będziemy etap po etapie pokazywać zakres prac tutaj, jak będziemy zrzucać to wszystko, czyścić, czy coś nas tutaj zaskoczy, czy coś ciekawego jeszcze wyjdzie. E, także zachęcam do oglądania. Dzięki, cześć, trzymajcie się. Na razie.